Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym krótkim filmie przedstawię Wam bardzo przydatne narzędzie dla ludzi, którzy mm, majsterkują przy samochodzie. Jest to taki chwytak magnetyczny. W sklepach go kupicie od piętnastu do trzydziestu złotych. E, zaletą tego e, narzędzia, posiadania tego narzędzia jest to, że gdy wpadnie nam jakiś, jakaś nakrętka, śrubka, e, końcówka, czyli bit jakiegoś narzędzia gdzieś tam pomiędzy elementy silnika i nie spadnie na podłogę, to w tym momencie, znaczy na ziemię, to w tym momencie za pomocą tego narzędzia w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach mniej więcej znajdziecie ten element, chwycicie go, manewrując pomiędzy jakimiś tam przewodami w różnych miejscach. Sam niejednokrotnie jakiś bit straciłem, gdzieś tu wleciał w jakieś dziwne miejsca, no już ani go nie widać, musiałem połowę odkręcać tu elementów, a za pomocą właśnie takiego narzędzia po chwili zabawy wszystkie te nakrętki, jakieś bity odzyskałem. Tak więc jeżeli zastanawiacie się nad tym, żeby się za bardzo nie denerwować przy samochodzie, a będziecie w markecie jakimś czy sklepie samochodowym, myślę, że warto takie, takie narzędzie sobie kupić, można je odpowiednio wyginać i końcówka tu magnetyczna chwyta bardzo mocno nakrętki, śrubki, jakieś inne elementy, bity. No i jak coś Wam spadnie, to raczej bez problemu to wyciągniecie. Tak samo spod samochodu, żeby nie włazić, że tak powiem, cały pod samochód, no to za pomocą tego narzędzia sobie pyk, chwycicie i będziecie mieli, że tak powiem, ewentualne problemy szybko rozwiązane. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału forum wiedzy kropka p l. Jeżeli jakieś poradniki czy narzędzia, które polecam sobie zakupić, Wam się przydają, to oczywiście super. Jak macie jakieś uwagi, pytania, komentujcie pod filmem, postaram się odpowiedzieć na wszelkie Wasze pytania. Trzymajcie się, pozdrawiam.